Julian Tuwim, Dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał, cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił, mdlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, fiknął kozła, plackiem spadł, skoczył, zawiał, zaszybował, świdrem w górę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił. Drugi wiatr sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury, ptaki, mkną, wplątują się wiatraki, głupkowate mylą śmigi, w prawo, w lewo, świst, podrygi, dmą płucami ile sił. Łobuzują, pal je licho. A w sadzie cicho.